Witam, witam drogie znaki ziemi. Mamy pełnię księżyca. I to właśnie dwudziestego pierwszego marca. I zapamiętajcie, że możecie mieć albo czuć silną potrzebę równowagi i harmonii. Będziecie pragnąć utrzymać sytuację miło i przyjemnie, niż zadawać fundamentalne pytania, aby nie zakłócić swojego spokoju. W ogóle spokoju. Zajdzie potrzeba dzielenia się swoimi dobrymi i złymi odczuciami, ale nie bój się być tym, kim naprawdę jesteś, pomijając fakt, czego inni od ciebie oczekują. Zapamiętajcie to, tym bardziej, że jeżeli chcecie dojść do jakiegokolwiek porozumienia, to nie teraz. Przynajmniej nie przez te następne dwa tygodnie, czyli od dzisiaj do końca tego miesiąca. Jeżeli chcecie załagodzić sprawę, rozmowy, komunikacja, to nie teraz, dlatego że Merkury się a, po prostu cofa. Ok? Więc lepiej przemilczeć i przeczekać do końca tego miesiąca, aby wszystko można było w jakiś sposób załagodzić, nie kupując też w międzyczasie, ani nie, a, nie kupując, ani nie podpisując żadnych dokumentów, ok? A nie kupujcie żadnych elektronicznych rzeczy, bo możecie trafić na bubla. Dokumenty zostawcie do końca tego miesiąca marca. No i oczywiście, jeżeli macie przejść jakiekolwiek operacje, jesteście już umówieni, to raczej to przenieść na e, nowy miesiąc. I uwaga na nerki, pęcherz, pęcherz moczowy, mm, woreczek żółciowy, żyły, skóra, insulina czy też glukoza. Miejcie to na uwadze, moje drogie znaki ziemi. A więc mamy pełnię księżyca i zaczynamy od dołu, czyli byk, koziorożec i na górze panna. Więc zaczynamy, drogie byczki. Czwórka, czwórka mieczy. Należy Wam się odpoczynek. To może być odpoczynek Wasz albo kogoś z Waszego bliskiego otoczenia, dlatego że to jest tak jakby rekonwalescencja. Albo jesteście przepracowani, albo Wy, albo ktoś z Waszego otoczenia przechodziliście przez jakieś choróbsko i Albo, tak jak powiedziałam, możecie być przepracowani i dlatego jest ważny odpoczynek. Dojść do siebie, moje drogie byczki. To jest bardzo ważne, bo inaczej to się wpędzicie w jakieś choróbsko. Jeżeli z kolei jesteście po jakiejś chorobie, to e, dać sobie czasu na to, aby powrócić po prostu do zdrowia. No, pustelnik. Karta dużych arkan. To jest ktoś, kto trzyma nad wami pieczę, kto już po prostu odszedł do aniołków i praktycznie oświetla wam drogę. Więc zaufajcie swojej intuicji i róbcie to, co wam własny, wewnętrzny głos dyktuje. Zwróćcie uwagę na swoją intuicję, ok? Dwójka kijów. Proszę. Patrzycie, wypatrujecie swojej przyszłości. Oczekujecie czegoś wspaniałego i dobrego, co nadchodzi. Bo to jest szóstka um, kielichów. Piękna karta, czyli spotkacie kogoś ze swojej przeszłości, kto wam po prostu otworzy oczy, zaświeci wam się lampka, <laughs> jak ja to mówię, w waszym, w waszej głowie. To będzie ktoś, kogo praktycznie, to może być ktoś z, um, może wa- być wasz ex, znajomy ex albo ex-boyfriend, czyli y, ex-przyjaciel, ex-małżonek, albo ktoś z przeszłości dalekiej, kogo nie widzieliście bardzo dawno, ale ta konwersacja doprowadzi do tego, że wy wyciągniecie z tego bardzo, ale to bardzo pozytywne wnioski, ok? To może być skorpion, rak albo ryba. No, jeżeli szukacie natomiast pracy, to nie w tym miesiącu, do końca tego miesiąca ani miłość, ani praca, ani rozmowy, które miałyby do jakiegoś, doprowadzić do jakiegoś punktu kulminacyjnego. Odłóżcie to sobie na koniec miesiąca, czyli najlepiej, najlepiej w nowym miesiącu. Pod spodem macie a, arcykapłana.
Piękna też karta dużych arkan, czyli rozwój duchowy dla tych z kolei, którzy e, chcą podjąć dalszą naukę, czy dokształcanie, czy jakieś kursy, e, to macie otwartą drogę. Arcykapłan Wam w tym jak najbardziej udostępni i pomoże. Ale zapamiętajcie, że to jest też i rozwój duchowy, czyli jest to Wam bardzo wskazane, czyli dziękujcie, zapamiętajcie, że z-, dzięki wdzięczności wnosimy do swojego życia więcej radości, czyli pisać, czytać, malować, e, założyć zeszyt wdzięczności i dziękować za wszystko, co Was otacza i co się w Waszym życiu dzieje, bo dzięki właśnie temu, moje drogie byczki, posuwamy się do przodu i wyciągać z tego, nawet z tych negatywnych rzeczy, wyciągać po prostu pozytywne wnioski, moje drogie byczki. I nawet aniołek wyszedł. Numer dwadzieścia będzie grał bardzo ważną rolę przez te następne dwa tygodnie. Praca z energią, czyli musicie nad sobą popracować. Życie bywa elektryzujące, ponieważ samą jego esencją, esencję stanowi energia. Twoje ciało to niezwykłe pole energetyczne, na które miłość wywiera korzystny wpływ. Twe dłonie i serce są gotowe, żeby przekazywać uzdrawiającą energię Twoim bliskim i klientom. No, dwójka, ponieważ mamy tutaj dwójkę y, kijów, czyli możecie coś zainicjować, coś dobrego. I dzięki właśnie temu spotkaniu, z kim się spotkacie, ze swojej kogoś, kogo znaliście przedtem, to wyciągniecie bardzo pozytywne wnioski, tak jak powiedziałam. No i oczywiście waszym mottem jest reassurance, czyli upewnienie się, upewnić się. Macie dwa tygodnie czasu, czyli do końca tego miesiąca, moje drogie byczki. Upewnić się, aby podjąć konkretną decyzję, a przede wszystkim odpocząć i zwróćcie uwagę na swoją duszę, bo najwyraźniej ona potrzebuje tego rozwoju duchowego. Pisać, czytać, malować, prowadzić dzienniczek czy zeszyt wdzięczności, bo im więcej wdzięczności, tym więcej radości. I zapamiętajcie, że zmiany są zawsze na lepsze. Także to by było tyle, moje drogie byczki.
No i przechodzimy teraz do koziorożca. Drogi koziorożcu, pierwszą twoją kartą jest As kielichów. Miłość. Jesteście chronieni przez siły wyższe. Ci, którzy szukają tej miłości, to prawdopodobnie ją znajdą. Ale tak jak powiedziałam, jeżeli jesteście z kolei w związku, to wasz związek jest chroniony przez siły wyższe. Możecie się też dowiedzieć o y, chrzcinach, zaręczynach, ślubie, a ślubie, komunii. W każdym bądź razie, czy weselu, a w każdym bądź razie to jest bardzo pozytywna karta. Jeżeli chodzi o was, to jesteście na dobrej drodze, jeżeli szukacie partnera czy partnerki. Ponieważ mamy królową a, mieczy, więc jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie taką energią będziecie w tej chwili działać. To może być też ktoś w waszym życiu, to może być on i ona, bo są to rozłożenia ogólnikowe, generalne, bliźnięta, waga, wodnik, albo ktoś, kto ma właśnie te znaki na swoim wykresie urodzeniowym. Po trzydziestym piątym roku życia i wzwyż. To jest on albo ona, ktoś, kto wie, czego chce i chce dojść do sedna sprawy. I tak jak powiedziałam, możecie równie dobrze i wy działać taką energią. Wychodzi na to dziesiątka kijów, że pchacie po prostu wszystko na siłę do przodu. Co może przynieść wam mm, rozczarowanie. Rozczarowanie, bo może to się skończyć złym choróbskiem, złym poczuciem emocjonalnym i psychicznym, a można te sprawy, które macie, czy sytuacje, czy aspekty, rozłożyć na kilka etapów, tak żebyście widzieli swoją drogę, nie działać na ślepo. No, dziesiątka mieczy odwrotnie mówi o tym, że są dookoła was jakieś plotki, niesnaski. To też może oznaczać um, choróbsko, które w dalszym ciągu się może po prostu um, ciągnąć gdzieś tam w podszewce, ok? I dlatego trzeba zacząć o siebie po prostu dbać. Za dużo jak weźmiecie na swoje barki, to właśnie kończy się to choróbskiem. No i pod spodem ostatnia karta to świat, czyli Zmienić postępowanie, zmienić podejście do życia, bo zaczynacie całkiem nowy cykl, biorąc pod uwagę fakt, że w tym roku, o ile się nie mylę, Koziorożec, Saturn, zaraz sprawdzę, Saturn, Saturn, Sa, oj Boże, Saturn, no, dwa, dziewiętnaście. Przepraszam, że tak długo, ale szukam. Saturn w Koziorożcu, dwa dziewiętnaście, zaraz zobaczymy. Saturn komu sprzyja, komu dokuczy. Zaraz zobaczymy. Do końca. Gdzie pozostanie? Oh my God. Saturn, planeta obowiązków i, i, i poważnego podejścia do życia, opuścił znak Strzelca w dwa tysiące siedemnastym i wejdzie do kardynalnego ziemskiego Koziorożca, gdzie pozostanie do dwa tysiące dwudziestego. Czyli moje drogie koziorożce, joj, do dwa tysiące dwudziestego. Saturn podpowiada nam, nad czym powinniśmy popracować i na co uważać, żeby zrealizować ważne, długofalowe plany. W znaku Koziorożca zwróć, zwróćmy uwagę na sprawy zawodowe i finansowe. Warto teraz robić bezpiecznie długoletnie inwestycje, wykazać się cierpliwością, pracowitością i oszczędnością oraz nie stawiać wszystkiego na jedną kartę. No proszę. No. Także dowiedzieliśmy się. I waszym mottem jest ziemia, czyli po prostu potrzebujecie uziemienia. No a czakra serca numer trzydzieści trzy też będzie grał bardzo ważną rolę u was.
Zwróćcie na to uwagę, bo możecie po prostu zobaczyć numer rejestracyjny w jakimś momencie, o czym myśleliście, wtedy sobie trzeba przypomnieć, bo to albo potwierdzi, albo powie, hej, nie tędy droga. I ona ci mówi czakra serca. Najwyraźniej musicie zwrócić uwagę na czakrę serca i się uziemić. Miłość jest najważniejsza. Serce to centrum twojego fizycznego ja, ukierunkowane przede wszystkim na miłość. Jesteś bezpieczny, otwierając swe serce, by, ko- by kochać i być kochanym, bo jesteśmy przy, przy tobie, chroniąc cię i prowadząc. Najwyraźniej miłość przenosi góry, czyli zwróćcie uwagę na miłość do innych, do dzieci, do przyjaciół, do partnera czy partnerki. To jest bardzo ważny aspekt. Macie na to dwa tygodnie, aby zrealizować coś, czego może Wam brakować. No i to by było tyle, moje drogie koziorożce. Wchodzimy do panienki. Magik. Kochani, wy macie już przez te następne dwa tygodnie magika. Czyli posiadacie wszystkie te narzędzia, które są Wam potrzebne do tego, aby zrealizować swoje marzenia, pragnienia i plany. Tym bardziej, że mamy tutaj asa kijów. Kochani, magik i as kijów. Wspaniały początek. Początek nowego życia, nowej kariery, nowej pracy, nowego związku albo rozpoczęcia na nowo. To, co już było, minęło i, i stary związek może być uratowany. Może to być, to są narodziny też nowego jakiegoś projektu. A także wszystko przed Wami, moi drodzy. Ale uważajcie, bo macie tutaj dziesiątkę mieczy. Ktoś Was może bardzo zranić. Ok? Jak nie będziecie... Albo to są też po prostu pomówienia, niesnaski, plotki, coś, co Was męczy po nocach, coś, nad czym musicie popracować, aby się dalej posuwać do przodu. Tym bardziej, że właśnie mamy tutaj dwór, dwójkę a, kijów, proszę bardzo, dwójka kijów, która ci mówi, że przyszłość należy do ciebie, ok? A pod spodem mamy trójkę. To jest też karta podróży albo wyjazdu. Może to być, może też tak być, że ktoś do was po prostu nadjedzie. Jeżeli szukacie pracy, ponieważ macie magika, to znajdziecie tą właśnie pracę gdzieś poza granicami swojego kraju, to znaczy poza granicami miasta, państwa albo kraju, nawet i na innym kontynencie. Być może, że właśnie wyjedziecie w podróż, albo ktoś do was po prostu nadciągnie z innego państwa, miasta albo kraju, ok? To jest piękna karta podróży, bo to jest zarówno podróż wewnętrzna, jak i fizyczna też może być, ok? No i waszym motem jest infinity, czyli nieskończoność, moje panienki. A przy tym, jeżeli masz jakiekolwiek problemy, sytuacje, aspekty, które musisz rozwiązać, a jest potrzebna komunikacja, w tym sensie, że y, wymaga to rozmów, a więc odłóż to do końca tego <laughs> miesiąca, bo Merkury jest w retrogracji i w tym wypadku ani siebie, ani kogoś nie zadowolisz, wręcz przeciwnie, będzie to po prostu narastało. A po co? Więc odłóżcie na miesiąc kwiecień. No i numer trzydzieści cztery. Zwróćcie uwagę na ten numer, bo będzie grał bardzo ważną rolę w następnych dwóch tygodniach. I ona ci mówi, nie ma się czym martwić. Jesteś bezpieczny, a wszystko znajduje się pod doskonałą kontro-, kontrolą boskiej opatrzności i wszechobecnego porządku. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostanie rozwiązana w najlepszy możliwy sposób i bez wysiłku. Także macie wsparcie, nie macie się czego obawiać, ale takie poważne rozmowy odłóżcie po prostu na koniec <laughs> miesiąca. To jest moja rada. Jaką decyzję podejmiecie, takie będziecie musieli ponieść konsekwencje, moje drogie panienki. No i to by było tyle. Dziękuję ślicznie.
I słyszymy się w kwietniu, a później w maju, a być może, że jeszcze na nów coś zrobię. Nie wiem, nie obiecuję. Dziękuję i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie, i zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. Do widzenia.